Zobacz, jak szybko zainstalujesz aplikację do zamawiania busów z adresu na adres. Wchodzisz do Google Play, wpisujesz bus do Polski. To jest nasza aplikacja. Klikasz zainstaluj. Zobacz, jak szybko się instaluje. No i już jest zainstalowana. Otwierasz ją i przykładowo chcę jechać teraz z Wrocławia do Dortmundu. Wpisuję sobie Wrocław, miasto Dortmund. Jeżeli chciałbym wysłać od razu do wszystkich przewoźników wiadomość, zapytanie, to wpis-, wpisuję tu swój numer telefonu. Ja tego teraz nie zrobię. Wybiorę tylko datę, kiedy chcę jechać i kliknę szukaj. Jeżeli bym wpisał numer telefonu, to wszyscy przewoźnicy, którzy jadą na tej trasę, w trasie Wrocław-Dortmund, otrzymają zapytanie es em esem. Jeżeli mają wolne miejsca, oddzwonią na ten numer, który tutaj podasz. Ja Ci pokażę, jak zadzwonić samemu do przewoźnika. Znalaz-, znaleźliśmy czterdzieści pięć ofert przewozu. To są przewoźnicy. Tutaj masz numer telefonu do przewoźnika, w jakie dni wyjeżdża i możesz wysłać też mu wiadomość, że chcesz jechać. On dostanie ją e-mailem lub es em esem i es em esem. Wybierzemy tego przewoźnika. Chcę do niego zadzwonić. Klikam w jego numer telefonu i dzwonię. Dzwonię do przewoźnika, rozmawiam z nim i umawiam się na wyjazd. To proste, prawda?